Siemanko ludzie, z tej strony Premox z kanału Nie Ma Lipy, a witam w kolejnym odcinku z gry Ski Jumping dwa tysiące dwadzieścia. Tym razem będziemy sobie grali na telefonie. Jak widzicie, na telefonie udało mi się rozwinąć naszą postać już do naprawdę dobrych statystyk, szesnasty poziom. Obecnie trwa sezon. Dlatego to może nazwamy ten fragment tego, tej serii, nie wiem, przygotowaniami do sezonu, coś w tym stylu. Bo zostały nam, no, kilka zawodów nam zostało do końca. Ja w tę gierkę nie grałem z tydzień znowu, więc yy, wybaczcie, jeżeli mi tutaj będzie mi szło tragicznie. Ale powinno być coraz to lepiej z każdym skokiem, więc yy, zobaczymy. dziewięćdziesiąt pięć procent wybicia się z belki, nie jest źle. Zobaczymy, jak będzie podczas, podczas lotu. Ojej, ojej, ale spóźniłem. A, jeszcze bez telemarku. Ojej, oj, ojej, oj. I tak to miało być. Ale awans jest, to jest najważniejsze. Dobra. Drugi skok. sto dwadzieścia metrów musimy ponad skoczyć, aby objąć prowadzenie. Nie powinno być to dla nas problemem, ale tu trzeba się dobrze jeszcze wybić. A z tym w moim wypadku na telefonie bywa różnie. Jeszcze bez telemarku znowu. Nie wiem, co jest, ale na telefonie mi strasznie ciężko wychodzi ten telemark. Najczęściej albo go niestety nie daje rady zrobić, albo wychodzi jak wychodzi. No jakoś na komputerze to łatwiej się ogarnia, a tutaj to jakieś ciężej to jest. Według mnie. Dobra. Lecimy dalej. O. Prawie perfekcyjnie. I wyszedł telemark w końcu. Na punkcika wylądowałem, super. Też tyle dobrego. <laughs> Które miejsce zajmiemy na koniec zawodów? Jestem ciekaw. Ex aequo dwunaste. No nieźle, mogło być gorzej. Teraz gram bez internetu, żeby te reklamy nie wyskakiwały, wiadomo o co chodzi. No, Trondheim K sto dwadzieścia cztery teraz. Wieje mocno pod nartę, bardzo mocno. Mhm. Pod sto czterdzieści trzeba by skoczyć. A, na pewno mi się uda. <laughs> Na pewno. Ojej, ojej.
O kurwa, sto czterdzieści jeden i pół. Ej, faktycznie się udało powyżej stu czterdziestu skoczyć. Mimo tych problemów w locie. What the fuck. A żem odleciał. Wow. Tylko że krzywo wylądowałem. Ja pierdzielę. To był naprawdę dobry skok. Ale tu można jeszcze lepiej skoczyć, szczerze mówiąc. Ja pierdzielę. To lecimy po nowy rekord po prostu teraz, no. Lecimy na całość, krótko mówiąc. Wow! sto czterdzieści cztery i pół metra. Jeszcze o trzy metry poprawiłem rekord. Zaje fajnie. Jeszcze mniej problemów miałem teraz w locie niż miałem skok wcześniej. Wow, to było już naprawdę perfekcyjne, bym powiedział. Świetnie wyszło. I jakie noty dostanę? No, nie, jakichś za wysokich nie dostałem, ale w czołówce powinienem być. Drugie miejsce, proszę bardzo. Ja. Teraz tylko, żeby drugi skok taki wyszedł, to już będzie perfekcyjna robota, ale z tym różnie bywa niestety. U, ale jest nowy rekord, to jest już niestety spadniemy, ale w dziesiątce powinniśmy być cały czas po konkursie, więc powinniśmy się utrzymać w pierwszej dziesiątce, ale sto czterdzieści pięć i pół w Trondheim to jest prawie tyle, ile Stoch skoczył z pierwszej belki w osiemnastym roku. Metra zabrakło do wyrównania tego osiągnięcia. Tylko metra. No, bo i nie będziemy w dziesiątce, kurczę. Nie, jesteśmy na siódmym miejscu, nie ma, nie ma tragedii. Myślałem, że nie utrzymam się w dziesiątce. Jest dobrze. Dobra. Ogólnie w Pucharze Świata jestem na dziesiątym miejscu. W, w Kontynentalu prowadzę cały czas. Cztery skoczni zakończyłem na dwunastym. Rower jesteśmy na razie na osiemnastym. Tak to się prezentuje. Czas na loty Vikersund K dwieście. Zobaczymy, jak mi tutaj pójdzie. Może być różnie, lekko wieje w plecy, ale powinienem poprawić rekord, jaki tu wynosi, czyli dwieście pięć metrów. Bo jak wiecie, na tym, na komputerze mam chyba z dwieście dwadzieścia coś rekord, ale już nie pamiętam. O.
No i proszę, pierwszy skok już poprawiłem. O, o te cztery i pół metra bądź cztery metry, jakoś tak. Mogłem skoczyć jeszcze ze trzy cztery metry dalej, ale jak widzieliście, miałem problemy w locie, mi telepało znowu, więc na boki. <laughs> Dlatego skoczyłem tylko tyle. Ale dało się jeszcze dalej skoczyć, mogę tak powiedzieć. Na razie prowadzimy w kwalifikacjach i piąte miejsce zajęliśmy, fajnie. Nieźle, nie jest źle, może być tylko lepiej. Oj, myślałem, że się wybije. Żebym wcisnął przycisk przypadkowo na progu. Aj, bez telemarku. Kurde. Już po kolei puściłem przyciski i jakoś nie zadziałało. Nie wiem dlaczego, to się cztery razy skoczyłem, dobra. Już nie będę oglądał. Na razie prowadzę, ale za długo nie będę prowadził. No właśnie. Gdybym skoczył telemarkiem, najprawdopodobniej byłbym albo czwarty, bądź drugi nawet, ale... No ale wyszło jak wyszło. No. Jak będę w dziesiątce w tych zawodach, po tych zawodach to będzie też dobrze. No. Wow. Wziąłem się perfekcyjnie. No ale bez telemarku znowu, no panie, co to ma być? dwieście dwadzieścia dwa metry, ale wynik to bardzo dobry jak na te warunki, bym powiedział. No, idealny, idealny wynik, ale bez telemarku wylądowałem, nie, no to pozycja nie będzie najlepsza. Kurczę, no ale przecież puściłem jeden przycisk, później drugi. Powinno to zadziałać, no ale nie, nie zadziałało. No, trudno się mówi. Ale niewiele straciłem do wygranej albo przynajmniej do podium. Ajajajaj. Ajajaj. O, awansowałem level jakiś. Dobra, no to weźmy może na długość lotu. Upgrade'ujmy. Drugi konkurs Vikersund. Zobaczymy, jak nam teraz pójdzie. dziewięć minut nagranie. No, to jeszcze krótko trwa, no to bardzo mocno wieje pod narty. Może być dobry wynik. Przynajmniej dobra życiówka. Czy nie życiówka, tylko przynajmniej rekord, bo życiówkę to już mam dobrą w tej grze. Której już raczej nie poprawię. Ale rekord zawsze można poprawić, więc...
O kurde! Ile skoczyłem? dwieście trzydzieści dziewięć metrów. Jednak poprawiłem życiówkę. <laughs> Jednak poprawiłem jednym skokiem życiówkę. To jest... Mimo że zawsze się wybiłem, to... Ja pierdzielę. A żem odleciał. To było naprawdę... Wow. Wow. A to jakaś dziwna wersja z Vikersundu, no bo tu już po dwustu, prawie przy dwieście czterdziestym metrze jest wypłaszczenie. A dwieście czterdzieści to powinno być ten... Ee, H S przecież. A tu już jest chyba dwieście dwadzieścia pięć H S. Coś tak. Ale wygraliśmy kwalifikacje, więc to może być dobry prognostyk przed zawodami. Oj, znów się za wcześnie wybiłem. Dlaczego? Ojej. No i dostałem Marko. Standard. Przynajmniej odległościowo w miarę dobrze wypadłem. dwieście trzydzieści metrów. Ja pierdzielę. Siódme miejsce, nie jest źle. Nie jest źle, może być tylko jeszcze lepiej. Szczerze mówiąc. O. Co? dwieście czterdzieści trzy i pół. Ja pierdzielę. Jeżeli to jest H S dwieście dwadzieścia pięć, czyli ta przed homologacją Vikersund, to ten wynik jest świetny, nie? dwieście czterdzieści trzy i pół metra. Tu już się na wypłaszczeniu w tej grze skacze na tym Vikersundzie przy tej odległości. Ja pierdzielę. No to jest niesamowite, nie? <laughs> Niesamowite. Jeżeli ja tego nie wygram, no to się zdziwię. Nie, nie wygrałem, ale zająłem trzecie miejsce. Awansowałem cztery lokaty dzięki temu skokowi. Ja pierdzielę. Niesamowite. Niesamowite. No to mamy jeszcze Predazzo, ostatni konkurs z Kontynentalu. Przypieczętowanie zwycięstwa w klasyfikacji generalnej. Przedsezonowych, przedsezonowego przygotowań, coś w stylu.
O ja pier... I mimo, że tak spóźniłem drastycznie skok, jeszcze mogłem odlecieć. Wow. No to było dobre. Nie powiem. Jeszcze się z powietrza wybiłem, what the fuck. Przynajmniej tym telemarkiem wylądowałem jakimkolwiek. Ja pierdzielę. No i wygrałem. <laughs> To nieźle. To trzeba jeszcze lepiej tylko skoczyć. Du, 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 du. Znowu spóźniłem, ale będzie chyba lepszy skok. Tak, ale ledwo co wylądowałem tym telemarkiem w ostatniej chwili już lądowałem. Miałem teraz wrażenie. W ogóle jest godzina szósta dwadzieścia sześć, kiedy to nagrywam, ale tylko przez to, że yy, poszedłem spać przed dziesiątą, bo mi się chciało spać, wstałem o piątej rano i... O i właśnie się spierdzieliło. I jakoś na razie mi się spać jeszcze nie chce, więc sobie przez ten czas coś ponagrywam. Akurat na kanał, na zapas. Jest nowy rekord, sto trzydzieści jeden i pół, to już bez telemarku lądowałem, ale ciul z tym, bo i tak to wygram. Bez większych problemów, więc... No właśnie, więc nawet nie musiałem szczerze lądować telemarkiem, żeby było ok. No. Drugie zawody, Predazzo, może będzie jeszcze lepiej wiało pod narty, to będzie rekordy jak ta lala, nie? Normalnie. <laughs> To żem powiedział. I tak jest, super, super. O to chodziło. <laughs> O, sto czterdzieści i pół, telemarkiem normalnie. Predazzo. A zaraz, zaskoczyłem sto czterdzieści i pół, tak? A czy ja nie powinienem wylądować poza H S już? Bez kitu. Aha. Co? Czyli tu w Predazzo H S jest sto czterdzieści dwa metry? Jakim ciulem? sto czterdzieści dwa metry to jest H S tutaj. Niemożliwe. Już powinien być H S sto trzydzieści cztery, jak pamiętam. Dziwne. Jakiś błąd jest chyba.
To niemożliwe, że H S sto czterdzieści dwa jest przecież predacja, jak H S... Ojej. Ale dobra, przynajmniej się nie wywaliłem, było blisko tego. Hmm. Dziwne, to, to powinno być już dawno i to grubo poza H S lądowania. A trochę dziwnie to wyszło, no ale dobra. O kurczę. To, żem to zrobił? <laughs> sto czterdzieści dwa, jeszcze o dwa metry poprawiłem wynik. Ja cię. No ja nie mam słów, no to już powinno być totalne wypłaszczenie na takie odległości w Predazzo, a tutaj ewidentnie sto czterdzieści dwa gdzieś to jest H S, no dziwne, no ale <laughs> może jeszcze jakiś błąd jest, no i twórcy może to naprawią kiedyś, bo powinno być H S sto trzydzieści cztery, a nie H S ponad sto czterdzieści, nie? No ale no, co tam, no, wygrałem, no chyba klasyfikację, tak? Pucharu kontynentalnego. Tak, i to z wielką przewagą, ja pierdzielę. Ostatnie zawody, Wik-, e, Vikersund, Planica. Zobaczymy, jak nam tutaj pójdzie. Akurat to odcinek będzie miał normalną długość. Lekko wieje w plecy. No, to sobie nie poskaczemy zbytnio daleko. I awansowałem w Pucharze Świata jedną pozycję na dziewiątą. No nieźle. Nieźle. Oj, za wcześnie się wybiłem. Dobra, chociaż telemark wyszedł jakikolwiek. dwieście dwadzieścia dwa i pół. Czy ja to wygrałem? Przynajmniej kwalifikacje. Pewnie nie, ale które miejsce zajęłem? O, jednak wygrałem, super. Trzech Polaków w pierwszych trzech miejscach. Ja cię. Jakby tak było w rzeczywistości. O ja cię, to dopiero byłoby surprise niezły. Znów się za wcześnie wybiłem. Dobra, wyszedł telemark jakikolwiek, chyba jeszcze dalej skoczyłem. Tak jest, o półtora metra. Zresztą metr jakoś.
Raczej prowadzić nie będę po pierwszej serii, to no, tak myślałem. No tam i przegrałem tylko i wyłącznie. No ale w piątce może będę po tym konkursie. O ja ci, byłoby dobrze. Czy po tym wybiciu się z belki to już wątpię, no ale zobaczymy. No dobra, telemark wyszedł całkiem dobry. Jeszcze dalej skoczyłem, dwieście dwadzieścia pięć metrów. Ale noty takie same dostałem, niestety. Ale awansowałem na drugie miejsce, super. Jesteśmy na podium pierwszego końcowego konkursu w Planicy. Nie jest źle, jeszcze awansowałem, super. Siłę wybicia sobie wezmę. Zawody ostatnie w tym sezonie przygotowawczym przed głównym sezonem Pucharu Świata. No, takie same warunki, lekko w plecy wieje. To sobie nie polatamy zbytnio. Na szczęście, niestety, na nasze nieszczęście, bym powiedział. Daleko. dwieście dwadzieścia dziewięć metrów przy telemarkiem wylądowałem w miarę ładnym. Według mnie. Będziemy chyba w czołówce, tak myślę bynajmniej. No, ale nawet wygraliśmy, super. Jakby tak jeszcze powtórzyć w konkursie, o kurde. To będzie wyzwanie, ale możliwe dla nas. Znowu się z, z beli, z beli wywaliłem. Nieźle, nie powiem. A jeszcze lepiej się przynajmniej wybiłem, więc może będzie jeszcze dalej, chociaż w to wątpię. Kurw. Ja pier... Ja pier, ja pier, ja pier. Co żem odwalił. Przeciągnąłem za bardzo skok. No to świetnie. Jeszcze kontuzja na koniec sezonu będzie. Ja pierdzielę. Może awansuję do dziesiątki po drugim skoku. Mam taką nadzieję przynajmniej. Ja pierdzielę. Przynajmniej teraz się lepiej wybiłem z belki. A żem odwalił. Co to było? The fuck this shit. Na szczęście to skorygowałem w miarę szybko.
I jeszcze rekord ustanowiłem dwieście trzydzieści trzy metry w tych warunkach. Rekord Jana Ahonena, żebym wyrównał z Planicy dwa tysiące piątego roku. Co tu się stało? Czego ja krzywo wyszedłem z progu od razu? What the fuck? Ja jeszcze to uratowałem, jeszcze poprawiłem rekord skoczni swój. Ja pierdzielę, ja nie mam pytań. Nie mam pytań, może jeszcze awansuję na jakąś lepszą lokatę. Na trzecie miejsce awansowałem, o dziewięć lokat się przesunąłem. Ja pierdzielę. Gdyby nie ten upadek z pierwszej serii, to bym to wygrał bez problemu. Punkt sześćdziesiąt dzieli, dzieli, dzieli mnie od wygranej. Ja pierdzielę. Stok wygrał przed Geigerem, przede mną. Później był Kubacki. Ja pierdzielę. No ale dobry sezon wam powiem. Ósme miejsce w Pucharze Świata, wygraliśmy w Continental, dziesiąte w Turynie cztery skoczy, dziewiąte w Rower. Jak na sezon przygotowawczy przed głównym sezonem, bardzo dobre wyniki wam powiem. Bardzo dobre. Tak więc dzięki, że oglądaliście. Mam nadzieję, że będziecie chcieli jeszcze jakieś odcinki z tej gry. A ja się i tak zabieram dalej do nagrywania tego, tej gierki, więc widzimy się w kolejnym odcinku. Możecie zostawić jak zawsze łapkę, suba, komentarz, cokolwiek. Pozdrawiam i do następnych filmów, live'ów. Hello!